Dobra, rzucaj w takim razie.
3, 2, 1, go!
Hej siemaneczko, ja jestem Abra i moi drodzy, dzisiaj stworzymy największą piłkę z folii bąbelkowej. Mamy, słuchajcie, przygotowane 14 takich oto rolek i wydaje mi się, że naprawdę piłka, którą dzisiaj stworzymy, może być olbrzymich rozmiarów, gościu!
Ała! Gościu, stop! Ile tego jeszcze masz? Pies, y, no jest wzruszony. O nie!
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 Sam jej to dałeś, no!
E, Pies nie! Nie!
No, w sumie standardowo, wiesz co, mi się nie chce jej gonić, co ty jej dałeś? Goń.
Dobra, jedną rolkę mamy stratną. Słuchajcie, każda taka jedna rolka ma pół metra szerokości oraz 10 metrów długości. Trzeba przyznać, że jedna rolka już jest całkiem spoko. Gdybyś stary ją ścieśnił,
No to mógłbyś grać w piłkę, tylko że nie takim walcem, no.
Byłaby jak piłka do nogi, a my takich mamy 14. Każdą z tych 14 rolek będziemy, słuchajcie, musieli rozwinąć, będziemy musieli uformować z niej kulkę, a potem każdą kolejną rolką będziemy już tą kulkę owijać. Abra jest naprawdę bardzo, ale to bardzo zainteresowana. Aj, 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 aj. Ale spoko, damy jej się pobawić oczywiście tą piłką. I plan jest taki, że kiedy stworzymy z tego jedną gigantyczną kulę, to stary, zrzucamy ją z balkonu, czaisz to? Ona myślę, że będzie gdzieś, gdzieś twojej wielkości, stary.
Ej, to jest dobre. Plan.
Serio, i ją zrzucamy z balkonu, myślę, że to musi być naprawdę kozacka.
No patrząc na to,
Pies, czy ty masz kamień?
niech ma kamień, to przynajmniej będziemy mieli spokój podczas robienia piłki, a później zagramy z nią.
Ej, ale obczaj akcję. Wyobraź sobie, że taką piłkę bierzemy na balkon i zrzucamy mi stary na przykład na łeb. Ja muszę to główką odbić. Nie wiem, czy to się dobrze skończy, ale na pewno będzie ciekawie. Stary, to nic nie waży, więc serio, jeżeli to na nas spadnie, czy spadnie na psa i tak się nic nie stanie.
To nic nie waży, serio. I przede wszystkim, no to jest turbo miękkie, to jest przecież folia bąbelkowa.
No tak, to jest folia bąbelkowa. Wszystko oczywiście będziemy musieli jeszcze skleić taśmą, bo nie wiadomo, czy to się w ogóle będzie trzymało kupy, ale po reakcji Abry już widać, że na pewno będzie grubo, więc oglądajcie ten film do samiutkiego końca. Serio, ja jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało, kiedy z tego balkonu, który i tak jest dużo, dużo wyżej niż pierwsze piętro w bloku, ta piłka na nas spadnie. Słuchajcie, plan jest prosty. Bierzemy właśnie pierwszą folię, rozkładamy ją i formujemy z niej kulkę. To musi być w miarę zbita, nie? Nie jakoś mega, ale w miarę zbita.
No tak.
Ja myślę, że to będzie mega gigantyczne.
Wow. Nie no, zobacz, to już jest wielkości piłki do nogi, a jesteśmy w połowie pierwszej rolki.
Tak, zwykłej piątki, no nie?
Mamy ich nie wiem ile, ale dużo.
Ej, to będzie naprawdę duże, stary. No dobra, powiem ci szczerze, że naprawdę ta kulka już jest duża, już można by z takiej kulki zrobić film i nie wiem, pójść na boisko, udawać, że gramy w nią w piłkę i jest fajnie, ale to jest dopiero pierwsza rolka.
Ej, wow. Mega duże.
Jest jeszcze niezainteresowany, bo ma kamień, ale no ja myślę, że to będzie genialna stara rzecz.
Nie no, to się zapowiada naprawdę mega mocarnie.
Słuchajcie, mamy tutaj cztery rolki i trzeba przyznać, że już ta piłka jest naprawdę sporych rozmiarów. Weź ją przyłóż do głowy, żeby było takie porównanie. No patrzcie, tu jest głowa człowieka, tu jest piłka i ona wygląda mniej więcej jakby rozmiarowo e, była takim, wiesz, dołem bałwana.
No zobacz, jest olbrzymia.
No nie? Tak mniej więcej.
No tak, jakbyście, jakbyście mieli bałwana, to by była najniższa y, jego kula, to by rzeczywiście był spory bałwan.
Tak, tak, a to są dopiero chyba cztery rolki. No, no jest fajna, no przyznam, jest naprawdę fajna. Uważaj, bo pies idzie, pies idzie. I jeśli taka dwa razy większa kula, albo jeszcze większa niż dwa razy, padnie serio z balkonu, to ja myślę, że będzie ciekawie. Ale to nie będzie bolało na głowę. Nie wiem, zobacz, zobaczymy. Póki co jest spoko. Pu- No, no dawaj, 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 dawaj.
Poczekać, musisz poczekać.
Jeszcze jest lek. Słuchajcie, tak wygląda nasza piłka. Aktualnie zostało nam 6 rolek, czyli jesteśmy w ponad połowie drogi. I trzeba przyznać, że jest naprawdę olbrzymich rozmiarów.
No.
Jest na pewno większa niż bałwan przeciętny na ulicy.
Jest, nie, no jest gigantyczna.
Okej, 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 okej. Może ktoś z was kiedyś zbudował większego bałwana, ale to już robi wrażenie.
Ona jest takiej wielkości, jak takie piłki na salach gimnastycznych, gumowe.
Tak! Piłka gimnastyczna to się chyba nazywa.
g- Tak, tak, piłka gimnastyczna. No po prostu, że sobie siadasz i tak. e, e.
Ty, weź to daj na głowę. Ej, to w ogóle nie boli i mam wrażenie, że jest...
Dobre, co?
O, pies już jest zainteresowany. Nie, to mamy po piłce w takim razie, ale ona jest...
Patrz, patrz, ta piłka.
Ona jest sporo większa od psa. Ja cię kręcę, jakie to jest stary duże. Serio, totalnie bez beki, to jest naprawdę mega duże. Trzeba tylko przyznać, że z każdą kolejną rolką jest, słuchajcie, nam coraz ciężej. Chodzi tutaj o to obkręcanie tego, serio. Nie dość, że w dodatku jest jeszcze mega gorąco, ja siedzę tutaj w bluzie, więc no jest ciężko. Ale za to efekt wydaje mi się, że finalnie będzie przekozacki. No psu się naprawdę podoba. Więc moi drodzy, lecimy dalej z tematem, ale szybko przypominam o subskrypcji tego kanału
Mówię, że jest git.
kanału. Subskrybujcie, klikajcie czerwony guziczek i zaznaczajcie dzwonek, nie uderzaj we mnie tym. I wpadajcie oczywiście na nasze wszystkie Instagramy, znajdują się teraz na ekranie oraz linki są w opisie. Ej, a my robimy dalej tą wielką kulę. No powiem wam, że łatwo nie jest, ale słuchajcie, zostały nam ostatnie dwie rolki tej folii bąbelkowej, więc naprawdę nasza kula zaraz będzie skończona. A już jak patrzę na ciebie i na nią, to mam wrażenie, że jest olbrzymia.
Cały czas nie jest ciężka, to na pewno. Zobacz, ja mogę bez problemu sobie ją podrzucać, ale ona jest no gigantyczna. Zobacz, ledwo co mieści mi się pod, e, pod pachę, no.
Ej, serio, ona jakby, wiesz co, na kamerze nie wygląda na tak dużo, ale jest gigantyczna, gdyby ją przyrównać do ciebie.
Olbrzymia. No nie no, porównaj sobie do głowy, zobacz.
Ej, serio, ona jest olbrzymia. Ty, a weź mi ją daj na główkę.
Trzymaj.
Ej, jest mega kozacka.
Ej, serio, wydaje mi się, że ona rozpaść się nie rozpadnie. Ej, jest cię...
Ej, a dobra, jest ciężka.
Dobra, jest ciężka, jest ciężka. Ale słuchajcie, tak jak mówiliśmy, jeszcze dwie rolki przed nami. Tak w zasadzie nie wiem, czy one jakoś mega powiększą objętościowo naszą piłkę, ale skoro są, to są. Ej, jest duża. Serio, to widać, że ona jest naprawdę duża. Patrzcie, tu jest moja dłoń, a tu jest piłka. No, i- no jest duża. Słuchajcie, tak finalnie prezentuje się nasza największa kula z folii bąbelkowej. Trzeba przyznać, że jest spora, nie?
Ej, jest potężna, jest no kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy większa niż twoja głowa.
Stary. A patrz jak ona stary jest... Patrz jaka ona stary jest zarazem lekka, nie? Ja mogę ją sobie tutaj podrzucać i bez problemu...
Ty myślisz, że ona ile waży? Ze dwa kilo?
Stary ze dwa, może więcej.
Patrz, pies, nie no, dobra, musimy. Obiecaliśmy pieskowi, że jak będzie go gotowa, to ją dostanie.
O nie, czekaj, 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 czekaj.
Ej, taka była obietnica.
Najpierw zanim ona to rozwali, chciałbym ją zrzucić z balkonu, stary.
Ej, dobra, ja też to chcę zrobić. Ale ja chcę jej zrzucać i żebyś ty na mnie zrzucił.
Bo potem Abra to rozwali, ale...
Ona jest tak gigantyczna, że ciężko w ogóle nią manewrować.
O, o stary, ale ona jest bycza. Czekaj, czekaj, bo nie chcę kopnąć psa. Ale wielka.
Wow!
Ej, ona...
Ej, jakby to spadło na Abrę, to by mógł być przypał.
Ona jak spada, to jest takie boom! Dobra, to co, stary, ja się trochę cykam, ale dawaj rzuć mi to na główkę i ja spróbuję to odbić.
Tak, żebym ja to złapał. Dobra.
O, to będzie, to będzie straszne. Dobra, rzucaj w takim razie.
Trzy, dwa, jeden, go!
O! O, to było ciężkie!
Wow, idealnie!
O!
Nice!
Dobra, i teraz na nogę, tylko żeby psa to nie zmiażdżyło, błagam. O.
Dobra, ale musisz kopnąć tak, wiesz, najwyżej jak się da.
No tak, tylko że ja nie chcę, żeby Abrze coś się stało. 3, 2, 1, go.
Wow!
O!
Wow!
O! Jeszcze raz ci ją daję. Dobra, i jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Na nogę?
No tak, tylko żeby psu się nic nie stało. Chociaż jej się i tak nic nie stanie. Trzy, dwa, jeden.
Nie ma jej, nie ma.
Za blisko.
Wiesz.
O, prawie!
Ej, jakbyś to celnie zrobił, to bym złapał. No nie wiem, no nie wiem, stary.
Czekaj, czekaj.
Mam!
O!
Dobra, typie, na nogę, na nogę.
Dobra. Okej, tak jak obiecaliśmy, dajemy, słuchajcie, teraz piłką pobawić się Abrze i widać, że jej się spodobała. Mam wrażenie, że teraz to jest taka nowa zdobycz naszego piesa. Oj, ty, ty, ej, serio, duża zabawka dla dużego pieska. No dobra, ona ma 4,5 miesiąca, ale wiecie, że duża rasa, nie? I co, pies, zmęczyłeś już się tą piłą? I co, nie przyjdziesz? Nie przyjdziesz? Ej, patrz, duża zabawka dla dużego psa.
Ej, dobra, gram w piłkę.
Ej, mega jest ta piłka, naprawdę, ona jest przekozacka. Ło, patrz stary, ona jest jak pies Ronaldinho, nie? A potem Ronaldinho został dobrym piłkarzem i u nas tak samo będzie z tym psem.
To ja też... No nie!
Wow!
Wow, widziałeś to?
Ej, pie, piesu, się, pie- piesu się dobrze bawi. Naprawdę jej się to stary spodobało.
I've been loving you, baby.
I've been loving you, baby.
Dobra, pies, pokaż mi, jak bardzo chcesz dostać tą piłę. Patrz.
Bardzo, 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 bardzo chcę!
Ej, ale serio, to jest dla niej niezła zabawka, no patrz.
Zobacz, co ona robi, ej, serio, bo akurat jakbyśmy mieli zwyczajną piłkę, to byśmy się bali, że ją przedziurawi. To, tamto, ten, tego, a tutaj nie ma co popsuć tak naprawdę.
Ej, ale ona, patrz, to zabiera.
Dawaj, no, pies Ronaldinho. Patrz, jaki pies...
Ej, jaka to jest dobra zabawka dla niej, nie?
Pies ma ubaw stulecia, naprawdę. Dzień dziecka.
Patrz, nie da się jej zabrać piłki.
Ej, to jest genialne, bo to jest super miękkie, super wytrzymałe, delikatne.
Oj, głośne dźwięki się przestraszył.
O, co, taki odważny. Ty ziomuś, ale, ale dla mnie popsuj kwiatków.
Ale to są pomidory stare.
Ale nie, bo to jest y, folia bąbelkowa, ona nic nie może popsuć, tak? Ona tylko chroni.
Ty, no patrz, psa chroni.
Nie no, pies jest wykończony. Zobacz, pies jest zmęczony bardzo. Ale dalej ma dużo energii.
Ej, ale naprawdę bardzo mi się podoba ta piłka i stary, ja bym zostawił ją to jako zabawka, bo naprawdę, serio, dla niej to może być kozacka życie.
Co? Ona skacze! Tak. Ej, ciekawe.
Nie wiedziałem, że to jest tak proste.
Ile czasu zajęłoby zepsucie tego?
No, ja myślę, że mega długo.
Przez pieska.
Wow, ej, ale ona odgryza to po kolei, nie?
Ła! Ej, tego się nie spodziewałem. Pies się doczekał w końcu.
Dawaj.
Ej, to jest fan. To jest mega fajny widok.
Słuchajcie, my oczywiście bawimy się dalej z Abro, ale no wiadomo, upały dają się we znaki, więc może w następnym odcinku ogarniemy sobie giga basen i będziemy się bawić na przykład tą piłką z jakąś gigabramką. Dawajcie znać. I oczywiście subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem. Regularnie są tutaj filmy, więc czerwony czy- przycisk niech będzie szary i wpadajcie do nas na Instagram. Są teraz na ekranie oraz oczywiście linki są w opisie. A my wam życzymy dobrego dnieczka. Eleczko i puu!